Izabela Kmieć, specjalista B H P w Jared.
Witam serdecznie.
Cześć, witamy, widzimy się ponownie i to również w ubiegłym roku widzieliśmy się, ratowaliśmy ludzkie istnienia. Wtedy pokazywałaś pierwszą pomoc, jak powinniśmy to robić. Myślę, że temat nadal aktualny, ale dzisiaj jednak inna tematyka. Jesteśmy na lotnisku, mówimy o wakacjach i chcemy porozmawiać o tym, w jaki sposób powinna wyglądać praca zdalna, żebyśmy wszystko zgodnie z prawem wykonywali. No i praca zdalna zrobiło się, ten termin zrobił się zdecydowanie bardziej popularny w wyniku pandemii. Wszyscy już wiedzą, co to jest, z czym to się je, ale jednak te takie aspekty prawne nie do końca są jasne. Co zrobić, jeśli spodoba nam się na przykład taka hipotetyczna sytuacja? Jesteśmy na Dominikanie, jest fajnie i postanawiamy zostać jeszcze dłużej i wpadamy na pomysł, że może popracujemy zdalnie. Czy to jest takie proste?
No tak, workation, takie znane teraz nam zjawisko, praca zdalna. Praca zdalna to nie tylko wakacje, ale faktycznie okres wakacyjny już bliziutko, już się rozpoczęły wyjazdy. Czy to jest takie proste? No właśnie nie do końca. Do, do, do końca to nie jest takie proste z uwagi na różne obostrzenia z tym związane. To nie jest tak, że pakujemy torby i wyjeżdżamy danego dnia i, i wszyscy się cieszą, pracodawca e, zgadza się albo się nie zgadza, pracownik jest pełen euforii. No wiążą się z tym pewne obostrzenia, tak, żeby w ogóle móc skorzystać z pracy zdalnej, no pewne wymagania należy tutaj spełnić, zarówno i pracodawca, jak i pracownik. Mamy różne rodzaje pracy zdalnej, to nie jest tylko jedna praca zdalna, bo może być praca zdalna, kiedy my w stu procentach pracujemy zdalnie z danego miejsca, na które nam zgodził się pracodawca. Możemy hybrydowo pracować, czyli częściowo pracujemy stacjonarnie, częściowo pracujemy zdalnie i możemy też mieć tą pracę taką okazjonalną, czyli te dwadzieścia cztery dni w roku, które nam przysługują od siódmego kwietnia, tak jak tutaj było powiedziane, te zmiany właśnie zaszły. No więc co zrobić, jak faktycznie takie marzenia gdzieś mamy? Marzymy o tej pracy, marzymy o tych wakacjach. No przede wszystkim musimy mieć zgodę pracodawcy. No więc każdorazowo jak zmieniamy lokalizację, jeżeli mieliśmy wcześniej taką zgodę od pracodawcy, no musimy wnioskować do tego pracodawcy o to, żeby się zgodził, żebyśmy tą pracę mogli wykonywać w tym danym konkretnym miejscu. Pracodawca no też ma szereg różnych czynności do wykonania, zanim się zgodzi. Musi przy pracy tej takiej całościowej czy tej hybrydowej stworzyć stosowny regulamin niejednokrotnie pracy, tak, uzgodnić go nawet ze związkami zawodowymi, jak jest taka potrzeba, jeżeli występują.
No i musi tutaj oświadczenia zebrać od tego pracownika, że spełnia te wymagania. Natomiast pracownik, jadąc na wakacje, no czasami nie ma świadomości, jak to tam będzie, tak? No musi mieć zapewnione odpowiednie stanowisko pracy, musi tutaj spełniać wymagania dotyczące ergonomii pracy. No, pracodawca też musi się liczyć z tym, że pracownik wyjeżdżający na wakacje za granicę, no, może tutaj mieć problematyczne rzeczy związane na przykład z podwójnym opodatkowaniem takiego pracownika. Jakieś ubezpieczenie dodatkowe być może będzie niezbędne. Wszystko zależy, gdzie jedziemy. Natomiast pracownik no, musi mieć tą świadomość, że musi zabezpieczyć sprzęt, no, musi go uchronić przed kradzieżą. Musi mieć na uwadze to, że może być inna strefa czasowa, może ma jakieś ramy czasowe tej pracy. Także tych obostrzeń jest sporo i zanim się zdecydujemy, no świetny pomysł faktycznie, ale uzgodnijmy to z pracodawcą. Jak uzgodnimy, pracodawca da nam tą zgodę, spełnimy te wymagania, to tak, jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrealizować. Nie ma tutaj takiej...
To ja mam jeszcze lepszy pomysł. Słuchajcie, Dominikana, szum wiatru, morze, piasek gorący i pracodawca jeszcze tam się dorzuci do czynszu i da coś na wodę?
A...
<laughs>
Z tą Dominikaną to w ogóle uważajmy, tak? Bo też patrzmy, gdzie jedziemy właśnie, czy jesteśmy na terenie Unii Europejskiej, czy jesteśmy gdzieś w innej lokalizacji, czy się dołoży.
Mhm. Tak.
No to słuchajcie, to nie jest takie proste. To nie jest takie proste, bo faktycznie jak to mamy tą pracę całościową, taką stuprocentową albo hybrydową, to pracodawca poniekąd gdzieś tam w koszta jakieś się dołoży, tak, dotyczące tej energii na przykład elektrycznej, czy tam dotyczące internetu.
Mhm.
Natomiast przy pracy okazjonalnej już takiego obowiązku po prostu nie ma, a czasami z tego korzystamy właśnie podczas tych wakacji. Natomiast no, też spodziewajmy się, że z uwagi na to, że znajdujemy się w innym kraju, no to ten pracodawca też poniekąd musiałby przeliczyć na przykład, jaka ta wartość mogłaby być za granicą, tak? Ona niekoniecznie będzie tutaj identyczna jak w Polsce, w naszym kraju. No więc to są takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. No na pewno nie zapłaci nam czynszu całego, tak? Także to tak, to tak nie wygląda wesoło, jak nam się tutaj wydaje czasami.
Taka mrzonka trochę.
Szkoda.
Tak, może nie mrzonka, tak, natomiast trzeba, trzeba mieć tą świadomość, tak, że, że to nie jest takie proste.
<laughs>
Poza tym też miejmy na uwadze, że jak jedziemy na te wakacje, no to to nie są tylko i wyłącznie wakacje. Rodzina ma wrażenie, że pojedziemy i będziemy tam pracować, tak, natomiast no, czasami mamy takie mylne pojęcie, że, że ten ocean, ta plaża, zabawa z dziećmi, a tu jednak są obowiązki. No i potem taka frustracja gdzieś może w nas jakaś się pojawić, no, że miało to wyglądać inaczej, tak? Natomiast Jesteśmy w stanie oczywiście to pogodzić, no, natomiast wszystko musi być robione tutaj z głową, z przemyśleniem, tak, jak, jak to zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to nie było takie aż spontaniczne, jak czasami to niestety wygląda.
A mieliśmy tutaj trenera mentalnego, mogliśmy się zapytać, jak to jest, czy to jest zdrowo tak pracować, kiedy tuż obok, na przykład z widokiem na morze, tak moglibyśmy leżeć i się opalać, a my jednak musimy odpowiadać na
No właśnie.
Pokus jest na pewno wiele.
maile, bo praca, bo praca to praca. No i właśnie dużo było mowy o tym, jak to widzi pracodawca, jak to widzi pracownik. No i tak y, ostatecznie z tą pracą zdalną, jak to jest? Czy to jest raczej utrapienie, czy udogodnienie, zarówno ze strony pracownika, jak i pracodawcy?
I co na przykład w przypadku, kiedy zachoruje nam dziecko, albo będziemy chcieli to dziecko wysłać do przedszkola?
No, no właśnie, to są takie rzeczy, na które często nie zwracamy uwagi, tak? No bo ten pracodawca może się i nawet zgodzi, natomiast co w sytuacji, kiedy na przykład wystąpi jakiś wypadek w miejscu, gdzie się będziemy znajdować? Co w sytuacji, kiedy rozchoruje nam się dziecko albo pojedziemy bez zgody pracodawcy i nagle pracodawca stwierdza, że mamy wrócić do pracy, tak? No więc to są takie przeszkody, które się pojawiają. I czasami też, tak jak tutaj słusznie zauważyłeś, no mamy chore dziecko i chcemy skorzystać z pracy tej okazjonalnej. No czym jest okazja? Teraz się zastanówmy. Czy będziemy w stanie wykonywać swoje obowiązki takie zawodowe, łącząc je na przykład z tą opieką nad dzieckiem? Czasami mamy te ramy czasowe właśnie, mamy jakieś zadania do wykonania, no więc może to być sprzeczne z tą ideą taką, tak, czego miała dotyczyć ta praca zdalna. Czy dla pracodawcy to jest pozytywny aspekt, czy negatywny? Ja myślę, że pozytywny w tym aspekcie, że może na przykład być to taki benefit pracowniczy, tak? Możemy sobie ściągnąć pracownika, niekoniecznie który mieszka w pobliżu zakładu pracy, tylko gdzieś na drugim końcu świata, takiego specjalistę, który będzie nam wykonywał tą pracę zdalnej, no, zdalną. No więc to jest taki plus dla pracodawcy w tym zakresie, no ale trzeba spełnić też te wszystkie wymagania. A pracownik no, musi się liczyć z tymi zagrożeniami, o których często nie myśli, czyli jakie zagrożenia tutaj aspołeczne, takie gdzieś, które będą występowały, zagrożenia związane z tym, że no nie do końca może dopilnuje, żeby stanowisko pracy było takie idealne, jak powinno być, żeby tutaj zadbać o tą ergonomię pracy, o oświetlenie stosowne. No więc to są takie rzeczy, na które często po prostu nie zwracamy uwagi i wydaje nam się, że to są po prostu wieczne wakacje, nie korzystamy z urlopu, a wakacje trwają. No więc warto, warto się zastanowić, zanim podejmiemy tą decyzję, bo owszem można, ale trzeba to zrobić naprawdę zgodnie z tymi wytycznymi, które mamy.
Trzeba te wszystkie nasze odjechane i mniej odjechane pomysły dobrze przemyśleć, a przede wszystkim skonsultować ze
Tak,
Specjalistą.
specjalistą. I takim specjalistą była właśnie Izabela Kmieć. Zapraszamy Państwa do tego, aby konsultować, żeby nie bać się pytań w zasadzie,
tak, na zasadzie
Tak, kto pyta, nie błądzi.
ale jednak je po prostu, kto pyta nie błądzi, ale jednak pamiętajmy o tym, że <laughs> trzeba skonsultować te pomysły.
zaufania wspólnego, jak najbardziej.